Ach, TikTok. Miejsce, gdzie obejrzysz śmieszne kotki, najlepsze momenty ulubionego serialu, poznasz nowy przepis, ktoś poleci ci krem z rakotwórczym składnikiem, obudzisz w sobie nowe kompleksy, wrzucą cię w spiralę zakupów. Bo na TikToku każdy może być ekspertem, prawda? Witajcie w Krainie Składów. Ja jestem Albicja i jestem dziennikarką z podyplomową specjalizacją w kosmetologii. W tym odcinku opowiem, jak TikTok może zniszczyć Twoją skórę w imię zasięgów. Pewnie wiesz, że TikTok to miejsce, gdzie wszystko musi być proste i natychmiastowe. Pięciosekundowy trik, recenzje w dwóch słowach, a najlepiej jeszcze ten jeden kosmetyk, który wyleczył trądzik. Nie chodzi o to, że nie można znaleźć tam nic wartościowego. Chodzi o to, że bez wiedzy naprawdę można sobie zaszkodzić. Nawet na lata. Skąd ten chaos?
Serię, w której podaję Wam dziesięć pomysłów na szybkie obiady. I dziś robimy
Z bardzo prostego powodu. Ekspertem może być każdy. Wystarczy telefon i zasięg. To nie wiedza decyduje, kto ma rację, tylko algorytm. Wyobraź sobie sytuację. I uwaga, ona jest autentyczna. Że ktoś poleca coś niebezpiecznego. Taki film wpada w viral, oglądają go tysiące ludzi, zaczynają stosować się do tej niebezpiecznej rady i jest problem. Bo jak ktoś weźmie się za sprostowanie, to prawdopodobnie nie dotrze już do tych wszystkich osób, a szkody będą rosnąć. A kto właściwie jest tym ekspertem z TikToka? Na przykład kosmetolożka, która testuje filtry przeciwsłoneczne na pomidorach. No tak, przecież promieniowanie U V i temperatura to to samo, prawda? Osoba, która sprawdza termoochronę kosmetyków na paragonach. No po co nam laboratoria? Kobieta, która analizuje składy, zakładając, że każdy składnik występuje w stężeniu sto procent, a potem mówi, że wszystko jest niebezpieczne. No szok. Ktoś, kto mówi ci prosto w twarz, masz krzywy ryj i zmarchy, więc lepiej kup ten krem, bo może jeszcze cię coś uratuje. Czy influencerka, która mówi, że reaplikuje filtr co dwie godziny, a jej twarz jakoś wygląda podejrzanie lekko. TikTok jest pełen takich znawców. Szokują, poniżają, robią eksperymenty działające na chłopski rozum. Bo to proste, bo się klika. A że robią ci krzywdę, wpędzają w kompleksy albo ogłupiają, no nie ich problem. To nie są sytuacje z powietrza. Ta kobieta pokazuje, jak używa do twarzy balsamu do krowich wymion. Twierdzi, że ma potem piękną skórę, ale pomija taki malutki tyci szczególik. Jak to, że zawiera on zakazany w kosmetykach formaldehyd, który jest uznany za substancję rakotwórczą. Sam producent zaznacza, że produkt należy nakładać w rękawiczkach i jest potencjalnie szkodliwy dla skóry. Produkt to nawet nie jest kosmetyk, więc nie musi mieć podanego dokładnego składu i nie wiemy, jakie jeszcze substancje mogą się tam znajdować. Tutaj kolejna pani Sama podkreśla, że nie wie, co w tym kremie się znajduje, ale nakłada go na usta i pod oczy. I teraz powiedz mi jedno. Dlaczego ludzie z jednej strony krzyczą, że są okłamywani przez producentów kosmetyków i dodają do nich złą chemię, a z drugiej bez mrugnięcia okiem nakładają na twarz coś, co nie spełnia norm, zawiera substancje z listy składników zakazanych i czego nawet nie nazwano kosmetykiem? Ech, może znasz jeszcze jakiś tego typu przypadek albo dziwny trend? Może coś jeszcze mnie ominęło? A to dopiero początek. Znasz ten schemat? TikTok. Osoba pokazuje swoją skórę z problemami, pokazuje produkt, szybki montaż, dzień pierwszy, drugi, trzeci, dziesiąty i obserwujemy metamorfozę. I myślimy, wow, jaki cudowny kosmetyk, muszę go mieć. Stop! Ja wiem, że to wygląda efektownie, ale bardzo często tych filmów jest kilka z rzędu, więc czy ktoś po nagraniu zapuszcza sobie skórę od nowa, żeby pokazać kolejny produkt, który ją naprawi? W wielu przypadkach efekt końcowy to po prostu filtr wygładzający. Ale i tak nakręcamy się na zakupy, bo chcemy wierzyć, że istnieje jeden produkt, który rozwiąże nasz problem. I kończy się to tym, że nasza rutyna pielęgnacyjna robi się droga, skomplikowana i pełna składników aktywnych. Skóra może się buntować i stąd chociażby tak częste wysypy z podrażnienia. A teraz coś znacznie groźniejszego. Pamiętacie trend z dermorollerem i kwasem The Ordinary? Ludzie dosłownie robili sobie ranki i wpuszczali w nie kwas. To nie jest tylko ignorancja. To już jakiś eksperyment na własnym ciele. I nie mówię tu o ewentualnym drobnym podrażnieniu. Mówimy o realnym ryzyku powstania blizn czy trwałych uszkodzeń skóry. No nic dziwnego, że te filmiki były zdejmowane, bo skutki takich eksperymentów mogły zostać na całe życie. Z drugiej strony mamy inny, niewinny pomysł. Masaż kostką lodu. Brzmi naturalnie i łatwo? Spoko. Tylko że skóra bardzo źle znosi skrajne temperatury. Delikatny chłód? Owszem, może pomóc z opuchlizną, ale mówimy tu na przykład o zimnej łyżeczce z szuflady, a nie o kostce lodu, która w kontakcie ze skórą może działać jak takie zimne oparzenie. Efekty? Uszkodzona bariera hydrolipidowa albo nawet tak zwane pajączki, których pielęgnacja już nie naprawi. TikTok uwielbia też wskrzeszać stare trendy, takie, które zniknęły nie bez powodu.
Oh shit. Here we go again.
Na przykład kamienie czy pady do depilacji. Ten trend przewija się co kilka lat i zawsze kończy się tak samo. Przesuszenie, mikrourazy, wrastające włoski. No kto mógłby się spodziewać, że piąty raz też się nie uda? Gdybyśmy tylko mogli to przewidzieć. Ale pułapki polegają nie tylko na nieumiejętnym doborze czy użyciu kosmetyków. Czasem najbardziej szkodliwe jest to, jak się o tych kosmetykach mówi. Cała otoczka. Pod pretekstem pielęgnacji są wciskane nowe kompleksy czy poczucie bycia niewystarczającym. Zaczyna się niby niewinnie. Ktoś pokazuje swoją pielęgnację. Ma piękną cerę, idealne światło, estetyczne ujęcia, zrobione paznokcie, ułożone włosy.
I dwadzieścia kroków pielęgnacji, a do tego poleca reaplikację filtra dziesięć razy dziennie. I nawet jeśli nie mówi tego wprost, to przekaz jest jasny. Musisz robić więcej, żeby nie być zaniedbana. Tak teraz wygląda naprawdę zadbana osoba. I to zostaje. Nawet jeśli tylko przewijasz i zdajesz sobie sprawę z istnienia filtrów poprawiających wygląd, to takie nastawienie może utknąć w głowie i nagle pielęgnacja przestaje być troską, a ciągle ze sobą walczysz, bo nie wyglądasz jak baba z filmiku. Bo nawet jeśli żaden z tych trików nie zrobi ci krzywdy fizycznie, to narracja, że robisz za mało, że masz się poprawić, że masz jakiś defekt, to też może cię krzywdzić. Mniej widocznie, ale również skutecznie. I to jest ogromny problem, kiedy słuchasz wszystkich, bo wówczas nie słuchasz przede wszystkim siebie i swoich potrzeb. Bo twoimi wyborami może zacząć rządzić viral, a nie świadomość. Tak, fajnie się słucha filmików typu wybierz to, a nie tamto, ale bez uzasadnienia to cię nie edukuje, tylko znowu kupujesz, bo był taki filmik. Weryfikuj, kogo słuchasz i jaki to ma na ciebie wpływ. Czy się porównujesz? Czy czujesz niepokój? Czy zaczynasz mieć do siebie gorsze podejście? Czy zaczynasz od siebie za dużo wymagać? Czy naprawdę rozumiesz, dlaczego sięgasz po jakiś produkt, a nie tylko wydajesz swoje ciężko wypracowane pieniądze? Teraz każdy może mówić, ale to od ciebie zależy, kogo będziesz słuchać i co z tym zrobisz. A ja dziękuję, że słuchasz mnie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniesz na dłużej. I jeśli coś z tego odcinka szczególnie Cię poruszyło lub zszokowało, to napisz mi proszę, co to było. A kto ma skórę? Łapka w górę! Dziś się z Wami żegnam. Buziaki! Pa!